Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Exen. A dziś to już czwarty odcinek z Minecrafta, więc zaczynamy grę. Tak jak wam mówiłem, tak też zrobiłem. Proszę, już ziemi nie ma. Niestety mamy noc, ale to trudno. Nic nie ucinałem, poza tym, że tylko tą ziemię stąd wykopałem, tak? Dobra, to kładziemy te deski. Nie ma na co czekać. To szybko położymy. Im szybciej położymy, tym szybciej przejdziemy do jakichś innych rzeczy, tak? Jak zwykle nie starczyło. Myślę, że mam i więcej, oczywiście, że mam więcej. Mam nadzieję, że starczy, nie będę musiał to jakoś ściąć. I znowu te deski rąbać, tak? Także myślę, że starczy. Więc sobie dokończymy. I później zajmiemy się szybami. Ale póki co to jeszcze trzeba mieć piec, węgiel. Więc tak szybko to to nie nastąpi. Ale myślę, że postaramy się w tym odcinku zrobić jak najwięcej. Także nie ma żadnego tutaj sprawy, której by się nie dało rozwiązać. To weźmiemy. Tak. Czyli tak, to jest położone. A ja mam tutaj kilof. Mam. Drewniany, ale jest. I idziemy sobie bruku. Bruk, kamień, nie co to jest. Coś to jest, to się da zebrać i z czego się da zrobić piec. Tutaj gdzieś to było. Jest. Wow. Auć. O, i proszę, mamy, o, nie wiem co to jest, chyba, chyba żelazo. Wykopiemy? Nie wykopiemy. Ale wykopiemy za to węgiel. Mamy węgiel. Mamy też bruk. To sobie powiększymy to troszkę. Przy okazji zbierzemy więcej.
Dobra. <clears throat> To sobie zetniemy, to możemy się pozbyć. I zbieramy węgiel, bo będzie nam potrzebny na wytopienie szyb, że tak powiem. O, widzę, że jakieś tutaj punkty idą. Za bardzo nie ogarniam, do czego one by nam były potrzebne w Minecrafcie, no ale myślę, że jakoś podpowiecie, co można byłoby z nimi zrobić. Tutaj to sobie ładnie kopiemy, nawet bardzo widzę, że tu dużo tego węgla, co mnie bardzo cieszy. Sobie jeszcze tutaj weźmiemy. To też, to też sobie weźmiemy. Ale mnóstwo tego węgla tu jest. Naprawdę. To sobie weźmiemy. To sobie zetniemy, żeby nam nie przes-, przeszkadzało. Z tego właśnie nic nie da zrobić. Więc w sumie możemy żwir wyrzucić. Yy, no tak. Tak. Dobra. Wyszło. I bierzemy dalej, kopiemy. Teraz zobaczymy, ile mamy bruku. czternaście. No, jeszcze troszkę pokopiemy. I można było coś wziąć. I szybko tu nie wrócić. Tak. Tak, żeby nam nie spadło na głowę, bo widziałem, że to spada. Dobra, chyba wystarczy. Także wracamy do domu. Auć. O. Znowu węgiel. Ale to sobie zostawimy na inny raz. Teraz by się przydało stąd wyjść. Jakoś. <clears throat> Dobra, chyba my wyszli. W sumie nie wyszli. Hop. Gdzie jest? Tam jest ten domek. Idziemy.
Już go ładnie widać. Tu mamy tego. Stół rzemieślniczy. Tu sobie układamy piec. Tak. Osiągnięcie zdobyte. Życie na gorąco. Super. Teraz mamy węgiel. To jest też dobra wiadomość. Że akurat tak, tak fajnie tam wyszło, że tam był. Teraz sobie postawimy. Tak. Wrzucimy węgiel. Idziemy po piasek. Piasku tu mamy pod dostatkiem. Bardzo blisko nawet. Musimy sobie wziąć troszkę. Troszkę więcej jak troszkę, bo tam tego dużo będzie potrzebne. A też szyb nigdy nie za wiele. Aby się jakoś przez przypadek coś stukło. Dobra, wystarczy tyle na pewno. I wsadzamy do pieca. Tak, już się ładnie żarzy. I tutaj robimy sobie drzwi do naszego pięknego domku. Mamy drzwi pięknie. Klas. Są, są. Tu jest wszystko ładnie. Mamy już jakieś szyby, są trzy szyby. Tutaj teraz muszę was przeprosić za to klikanie, ale nie chcę, żeby mi jakaś szyba źle wyszła. Okej. Kolejna szyba. Bardzo dobrze. Bardzo ładnie to już zaczyna wszystko wyglądać. Bierzemy kolejną szybę. A może poczekamy, aż ich będzie więcej. Tutaj powycinamy te kwiatki. Porównamy teren. Troszkę. Łopata jest. Ok. Trawa można, trawę można ściąć. Też ładnie porówna się później. Tutaj tak sobie wyrównamy. Ok.
Dobra. W tym odcinku już dokończyliśmy praktycznie nasz dom. Zostało nam tylko kilka szyb do sprawienia. Zobaczycie w następnym odcinku Let's Playa do Minecrafta. Jeśli Ci się filmik podobał, staw łapkę w górę. Jeśli chcesz coś pomóc, pisz komentarz. Dziękuję za ogląd-, za obejrzenie filmiku. Cześć!